Yeah, jest znowu u mnie prąd. Wracamy z drogą do Disney Plus w Polsce już 10. Cześć, witajcie. Co?
X-Meni.
X-Meni. Cześć, witajcie w Hype Trainie pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną jest dzisiaj.
Tradycyjnie Radek.
Witajcie w naszym kolejnym odcinku Drogi do Disney Plus w Polsce. Zobacz, Radku, mamy już drugą połowę lutego.
Tak, mamy drugą połowę lutego i w sumie czy jesteśmy bliżej, czy dalej Disney Plusa, czy raczej ogólnie jesteśmy bliżej?
Zawsze, z każdym dniem jesteśmy coraz bliżej, nie mamy jakichś...
Tak.
W tym tygodniu pojawiło się całkiem dużo rzeczy, o których dzisiaj sobie wam powiemy. Nie było jakichś przełomowych newsów, ale o takich innych rzeczach powiemy sobie na sam koniec. Tak jak zwykle zaczniemy sobie od rzeczy, od stopnia procentowego ilości rzeczy po polsku na Disney+. Później pogadamy sobie ogólnie o wszystkich pojedynczych tytułach, które są, a na koniec zostawiliśmy sobie takie kilka smaczków, takich coś tam o polskich rzeczach, o jakichś tam słowackich, czeskich dubach, o jakichś tam błędach w jakichś tam napisach i jakimś tam lektorze, ale to już będzie na koniec. Zacznijmy sobie od tej ilości tłumaczeń po polsku na Disney+. W tamtym tygodniu mieliśmy 33,46% audio, a w tym mamy 34. Ten tydzień kończymy właściwie z 34,43%, czyli prawie procencik w audio, co jest dobre w porównaniu do tego, co było w poprzednim tygodniu, bo poprzedni tydzień był gorszy dla audio, a napisy skoczyły z 26,36 na 27,41, czyli ponad procent. Jest dobrze. Norma wyrobiona, Radku.
Tak, jest norma wyrobiona, oczywiście zawsze podkreślamy, że w przypadku tych procentów bardziej się liczą zdecydowanie seriale niż filmy, więc to też jest trochę zagłowione, a w tym tygodniu było trochę filmów i było kilka
A w tym tygodniu nie było tyle Blackish, więc ogólnie było... <laughs>
Tak, więc ogólnie było naprawdę, ponieważ w poprzednim tygodniu, jak mówiliśmy, bardzo dużo odcinków dodawano Blackish tłumaczenia, a w tym tygodniu to się tak rozłożyło się na wiele rzeczy, ale też na filmy, ponieważ trzeba powiedzieć, że w tym tygodniu pojawiło się polskie audio czy napisy w kilku naprawdę ciekawych produkcjach. W ogóle to jest dość ciekawe, że dużo tych produkcji jest właśnie związanych z mutantami, czyli właśnie z X-Menami, ponieważ zarówno pojawił się lektor w pierwszych aktorskich X-Menach z 2000 roku. Pojawił się też lektor w pierwszym Wolverine, to znaczy tym takim bardzo słabym, dobrze pamiętam, X-Men Origins.
Tym Origins, tak, tym X-Men Origins Wolverine, tak.
Tak. A także dubbing i napisy w Mrocznej Feniks, więc dość tego się pojawiło.
Tak.
A z tego co pamiętam, to jeszcze w poprzednim tygodniu mieliśmy chyba X-Men pierwszą klasę.
Tak.
Jeżeli dobrze kojarzę. Oczywiście cały czas też jest dodawany dubbing i napisy do animowanych X-Menów. Oczywiście prawdopodobnie to się nic nie łączy ze sobą, ale <laughs> <laughs> Ale jednak tych X-Men...
Nie. Znaczy, może jest folder X-Meni i nagle postanowili.
A może to po prostu dodają od tyłu, to znaczy, że od końca alfabetu i te X jest dość do końca alfabetu.
<laughs> To już w ogóle poleciałeś mocno z tym.
Ale wiesz o tym, za X jest dość mało, bo na Y i Z to jednak dość niewiele rzeczy, więc te X-Men to dość są późno w alfabecie.
A Ziki Luther są po polsku? No nie. No i widzisz, wyjaśnione. <laughs> Więc od Z, ale są chyba po czesku, więc może i masz rację. Nie, nie jestem pewien, nie dam sobie ręki uciąć, ale coś tam, chyba kantoński dodawali, nie czeski, do nich coś w tym stylu było.
Ale nie, chyba nie. Tak. Ale ogólnie to jest...
Widzicie, tyle tego jest, że nam już mózgi parują od tego.
Tak, ale widać, że bo wiesz, było masę prośb na przykład na grupie Disney Plus Polska, dodawajcie Marvela, dodawajcie Marvela, no i są X-Meni.
Musicie bardziej precyzować swoje żądanie, jeśli chcecie Marvelków, na przykład MCU, Marvel Studios. <laughs> Znaczy nie, żeby to miało jakiś wpływ, ale jeśli samonujecie coś wystarczająco długo, to się to sprawdzi, tak jak w przypadku agenta Coope'a i Radka.
Tak, a skoro mówimy o Agencie Cooperze, to w tym tygodniu pojawiło się bardzo dużo odcinków właśnie Darkwing Ducka, już bodajże jakieś około 40 odcinków zarówno z audio i napisami.
Dobrze.
Nie wiem, czy teraz będziemy mówić o błędach, czy o nich poczekamy na samą końcóweczkę.
Jak chcesz, Radku, to i tak jest twój temat.
A oczywiście Agent Cooper, Darkwing Duck, zawiódł mnie. Dużo rzeczy mnie zawiodło. Zawiódł mnie zarówno sam dubbing, ponieważ nie wiadomo dlaczego był ten dubbing nagrywany przez inne studio niż nowe Kacze Opowieści, jeszcze niż nowy dubbing starych Kacze Opowieści. Ogólnie te dubbingi powstawały w dość podobnym czasie. Na przykład Śmigacz McKwak był w obu tych serialach dubbingowany przez Piotra Zelta. Więc ja myślałem, że w przypadku postaci Robokwaka no też tak samo będzie, no przynajmniej ta nazwa będzie zachowana. A tu się okazało, że zamiast Robokwaka jest Superkwak. Cyfrą pisanko to jest Felek Krykiet, czy coś tego typu.
Trzeba podkreślić, że te dubbingi powstawały w okolicach 2003-2004 roku. Coś w tym stylu, żeby nie było, że to jest świeża sprawa.
Tak jakby co, to jest już dawno, to wiadomo o tym, że internet wówczas działał, ale słabiej. Ogólnie trochę jest jednak pewien niesmak, ale w przypadku napisów jest jeszcze gorzej, ponieważ sprawdziłem tylko dwa odcinki z Robokwakiem. Tylko to sprawdziłem, jakby co nie przeglądałem wielu innych odcinków, a wiem o tym, że już tam różne inne byczki na pewno też słyszałem jakieś plotki.
<laughs> Oj, +1 byczku, no.
Ale właśnie odnośnie tego Robokwaka, czyli postaci, która nie tylko jest znana z kaczych opowieści starych, nie tylko właśnie z tego agenta Coopera, ale też z nowych kaczych opowieści. A wiadomo o tym, że te napisy były robione w ciągu ostatniego roku lub maksymalnie dwóch.
I tam w jednym odcinku jest normalnie Robokwak jako Robokwak, a w innym jest jako Kaczor Gadget.
Nieźle tam lecimy. Tak jak mówiłeś o tym, wiesz, że internet działał w 2003-2004 roku. No działał jak to działał. Na forach dyskusyjnych toczyła się rozmowa o tym, kiedy wystartuje Disney Channel w Polsce. Radek i Jacek z alternatywnego uniwersum nagrywali na Dailymotion drogę do Disney Channel w Polsce. To były czasy. To chyba wszystko o Kuprze, co? Będziemy sobie...
Tak, wszystko o Kuprze. Oczywiście tam
Wiem, jeszcze był w tym tygodniu jeden taki błąd, znaczy, no tak, to jest błąd ewidentny na Disney Plus, o którym trzeba powiedzieć, ponieważ to też w sumie się wiąże z tymi filmami X-menowymi, o których mówiłeś, ponieważ pojawił się inny lektor do filmu Foxa, czyli Home Alone 4, po polsku to się chyba nazywał jakiś Sam w domu po raz czwarty, coś w tym stylu, nie wiem, czy jakiś Alex sam w domu, nie mam pojęcia, ale pojawił się lektor i problem jest, znaczy, okej, to jest lektor Knapik świętej pamięci, ale jest pewien problem.
chyba trójka była.
Pod lektorem nie ma oryginalnej ścieżki dźwiękowej, więc to jest tak jakby dubbing Tomasz Knapik na <laughs> po prostu ścieżce z muzyką i efektami, czyli nie słychać w ogóle oryginalnych głosów.
Nie orientowaliśmy się, czy tak samo było na DVD, czy w ogóle na DVD był lektor, bo czasami też były jakieś napisy. Wiesz, nie wiemy, czy na przykład na jakichś innych platformach VOD jest ten lektor w tej samej formie. Zupełnie nie wiemy, ale jest tu taki ciekawy błąd, więc no.
Ale powiem wam, że pod tym względem nawet się ciekawiej oglądało ten film w takim wydaniu, bo jak wiecie, ja nie oglądam filmów z lektorem, bo nie pasuje mi ta forma tłumaczenia. Ale sam <laughs> lektor bez oryginalnych głosów nagle stał się ten film ciekawszy.
Tak ironicznie, tak ten...
Tak, oczywiście, pod kątem ironicznym, ale to jest tak, to było nawet beczkowe do oglądania, do słuchania.
W sumie Netflix ma często tak problem ze zwiastunami
No tylko wiesz, zwiastuny, no.
no ale jednak te zwiastuny czasami ci się puszczają, jak masz ustawiony polski przeglądasz Netflixa i tam też jest nic pod tym lektorem, więc a tu jednak mamy w przypadku filmu. A co do tych filmów, co mówiłeś, to też...
Może odhaczmy tego lektora w filmach, co?
Jakiego lektora w filmach?
No jeszcze jest ten Poroże, ten nowy film z 2000, no z poprzedniego roku, 21 roku.
Aha, tak. Tak.
Film Antlers w oryginale się nazywa, też dostał polskiego lektora. Napisy były chyba tydzień czy 2 tygodnie temu.
Nie, chyba napisy były od razu od dnia premiery, ale teraz nie dam za to głowy.
Tak, tylko że premiera tego była całkiem niedawna, jakoś chociaż mi czas leci szybko, no.
Tak.
<laughs>
Też pojawił się lektor i napisy w filmie End of Days z Arnoldem Schwarzeneggerem. Po polsku to jest bodajże I stanie się koniec. To też jest, znaczy ja tego filmu nigdy jakoś nie kojarzę, ale pewnie osoby może starsze od nas bardziej go kojarzą. Ogólnie wiadomo, Arnold Schwarzenegger, więc pewnie ktoś go kojarzy i ten film także jest już dostępny po polsku na Disney Plusie. A z takich jeszcze interesujących rzeczy filmowych, to Miss March, czyli Miss Marca, też jakiś film bodajże Foxa, a także rzecz, o której kiedyś było głośno w związku z pewną cenzurą, którą niby Disney Plus wprowadził, a tak naprawdę nie wprowadził Disney Plus, czyli Splash.
2009 roku.
Po polsku Plusk jest dostępny z napisami.
Jeszcze jeden film jest dostępny z napisami, którego wcześniej... I tutaj to naprawdę dubbing wpadł jakiś czas temu, czyli Podróże Gullivera, teraz już to jest dostępne z napisami, czyli widzimy, że jakby wybór, dubbing i napisy, albo lektor i napisy będzie powszechny na Disney Plusie, co nie jest sobie nową rzeczą, ale jeśli jeszcze o tym nie wiecie, to już wiecie. Z tygodnia na tydzień coraz bardziej się przekonuję, że ten wybór napisów jest naprawdę duży.
Tak.
Naprawdę dużo napisów, szczególnie do seriali takich dziecięcych, młodzieżowych, wpada dużo napisów, gdzie na przykład w Europie Zachodniej są tylko dubbingi.
I przejdziemy do tego na pewno za chwilę, ale jest jeszcze właśnie z filmów pojawiło się też dubbing w Fineaszu i Ferbie Star Wars, czyli specjalnym odcinku Fineasza i Ferba. Wcale to nie z tego powodu, że w Holandii on pojawił się bodajże w piątek, co jest bardzo ciekawy, zawsze ciekawą sytuacją, że gdzieś pojawia się jakiś film lub serial i tuż przed tym dodawają polski do tego, ale o tym już gadaliśmy wiele razy. Ale chyba takim interesującym przypadkiem jest lektor do produkcji ABC, jakiegoś programu The Magic Maker, jakiś program, który był emitowany kilka miesięcy temu na ABC i tam właśnie pojawił się lektor, ale tam jest inna ciekawsza rzecz, ponieważ tak sobie patrzymy, co tam sobie dodali i tam pojawił się tajski. I jeżeli nie wiecie, to tajski jest chyba w trzech rzeczach na Disney Plusie albo w dwóch rzeczach na Disney Plusie, chyba tylko w Rai i w tym The Magic Maker.
Mhm.
Więc nie wiemy, skąd się on wziął, co też pokazuje, że pewne rzeczy mogą być większe niż my myślimy, że jednak Disney...
No. Coś nam się tu wyłamuje ze schematu. A dlaczego ten tajski jest taki dziwny? Krótkie wyjaśnienie, ponieważ Disney Plusa nie ma w Tajlandii i nie jest planowany przynajmniej na razie, ponieważ tam jest Disney Plus Hotstar, czyli platforma oddzielna technologicznie na infrastrukturze dawnego Hotstara, chociaż nowa wystartowała, która wystartowała w poprzednim roku. No ale tłumaczenia tam są wrzucane po prostu zupełnie oddzielnie i tam to sobie jakoś to działa. To, że do Rai wpadł tajski, nie jest to niczym dziwnym, ponieważ no, Raja ogólnie bazuje, postać Rai, cały ten setting bazuje właśnie na tej Azji południowo-wschodniej, coś w tym stylu, tak to chyba tam się nazywa.
Można, tak.
I no po prostu tak samo jak jest chiński, znaczy jak kiedyś był dodawany w większej ilości chiński do Mulan, tak zanim jeszcze był planowany Zanim jeszcze był, tak, zanim był planowany start w Azji, to tak samo tutaj jest jakiś dziwny przypadek.
W tamtym regionie.
I czy to jest jakiś zwiastun czegoś na przyszłość, jakiś zmian? Zobaczymy.
Zobaczymy.
Byle Tajlandia nie prześcignęła Polski. <laughs>
Tak, bo często tak było. Oczywiście, tak jak powiedziałeś, bardzo dużo seriali, a też bardzo dużo seriali, w których na przykład wcześniej był tylko dubbing, albo tylko lektor, dostaje napisy. Wśród nich to są też takie produkcje stricte dla dzieci, bo na przykład Mój przyjaciel Kubuś i Tygrys, czy na przykład Mapeciątka. W ogóle z Mapeciątkami to jest ciekawa sytuacja, ponieważ z Mapeciątkami Mapeciątka była jednym z pierwszych seriali, w którym pojawił się polski kilka miesięcy temu. Nic się potem nie działo przez kilka miesięcy, a teraz ponownie dodają, co pokazuje, że cały czas są jakieś cykle, koła, cały czas kręcimy się dookoła tych samych rzeczy. Cały czas też są dodawane zupełnie nowe rzeczy, jak na przykład Mech X4, czyli serial, który był emitowany na Disney XD. Jeden odcinek jest dostępny z dubbingiem i napisami. Quantico. Quantico, czyli produkcja bodajże Foxa albo ABC. Wcześniej była dostępna tylko z lektorem, teraz już praktycznie, nie wiem, ponad połowa serialu jest dostępna z napisami.
Ale te napisy do Quantico już były w tamtym tygodniu wrzucane. To już.
Tak, ale to jest coraz więcej, coraz więcej. A z takich jeszcze takich ciekawszych rzeczy, które w ogóle wcześniej nie były po polsku, to jest na przykład Scream Queens, czyli serial Ryana Murphy'ego, taki horrorowaty, wiadomo jak to często z produkcjami Murphy'ego. Dwa odcinki na razie z lektorem napisami, ale oczywiście pewnie wkrótce będzie więcej.
Jednym z seriali, który wpadł chyba w Australii w jakiś czas temu, jeszcze w reszcie świata go nie było, był Golden Girls, czyli po polsku Złotka, tak to się nazywało?
Bodajże, tak podpowiada internet.
Tak, podpowiada, ktoś z grupy na pewno podpowiadał i internet. W tym serialu wystąpiła chociażby Betty White, świętej pamięci też. I widać, że jakby on miał być dodany w okolicach tam urodzin Betty White i ogólnie teraz dystrybucja na cały świat prawdopodobnie też się będzie wynosić z tego serialu dawnego ABC i tutaj też zaczynają trochę ruszać, ponieważ chyba tam 5 tłumaczeń do Golden Girls. Nie, przepraszam, 5 jednego dnia, a drugiego dnia wrzucili 29 napisów, więc już w sumie jest tak ponad 30 sztuk napisów w Golden Girls, więc widać, że przyspieszają tam.
Tak, z rzeczy, których też dużo tłumaczeń wpadło, to na przykład Timon i Pumba, wcześniej był jeden odcinek, teraz już jest kilka. Serial z Lego Star Wars, czyli Przygody Freemakerów. Serial, który był kiedyś dostępny na Disney Plusie, niedawno pojawił się ponownie, przynajmniej w USA, ale też co najmniej na kilku innych rynkach. I uwaga, pojawił się w większości już między innymi z dostępnym polskim. Co też pokazuje, że za kulisami dzieje się jeszcze więcej niż my wiemy. Pojawiły się oczywiście też nowe produkcje oryginalne, czyli Wspaniała Zima Myszki Miki, niestety tylko na razie z napisami, a także dokument o Eternals.
Co jest ciekawsze i w sumie może powiem o tym teraz, bo później będziemy mówić o tym więcej.
Do wspaniałej, jak to się nazywa? Wspaniała zima myszki Miki. Nie, tam nie ma żadnych innych tłumaczeń typu czeskie, słowackie, tureckie z naszego regionu, tylko innych krajów. Ale odkryliśmy, że są czeskie i słowackie tytuły <laughs> i opisy tego, i ogólnie tego originalsa i tam coraz więcej tych originalsów się pojawia. Więc może i nie ma tłumaczeń na dzień dobry, ale coraz więcej rzeczy pojawia się też na start z tłumaczeniami tytułów, grafik, opisów, co
Bo ponieważ tak jak...
jest też przydatne.
Tak, ponieważ tak jak mówiliśmy w poprzednim odcinku, z jakichś względów prawdopodobnie polskie grafiki, ogólnie wszystko związane z polskim interfejsem jest zablokowane, ale do czeskiego czy do słowackiego da się w pewien sposób dostać. Z takich rzeczy, których doczekały się już kompletu po polsku, to jest na przykład serial Mrs. America. I oczywiście były pewne pytania na przykład na grupie, dlaczego ten serial jest dostępny na Disney Plusie, ponieważ u nas jest oczywiście on kojarzony z HBO, gdzie pojawił się swego czasu. Tylko że jest to produkcja FX-a, więc no, należy do Disneya. Nie wiemy oczywiście, jak to dokładnie będzie z dostępnością na HBO, trudno nam powiedzieć, ale z tego, co nam się wydaje, jak jest, HBO na pewno nie ma praw wyłącznych na cały okres, bo bodajże niektóre seriale FX-a też pojawiły się chyba na Foxie, chyba Co robimy w ukryciu pierwszy sezon, coś mi się takiego przymyka w pamięci.
Wiesz, telewizyjne, tak ciężko powiedzieć, jak to tam.
Tak, ale też na przykład w Hiszpanii na HBO są niektóre seriale FX-a, one też jednocześnie są na Disney Plusie, więc można się spodziewać, że może być na przykład taka sytuacja, że jednocześnie, nie wiem, nowe odcinki tej Mrs. America, czy na przykład Co robimy w ukryciu będą wcześniej na...
Akurat Mrs. America to jest limited series, więc to jest
Tak, więc no, ale na przykład tego, Co robimy w ukryciu, że będą kolejne odcinki dostępne na premierę na HBO Max, natomiast z jakimś opóźnieniem będą one się pojawiać też na Disney Plusie, więc oczywiście
docelowo po 2023-2024 roku to wszystko będzie mieć swój dom w Polsce na Disney Plusie. White Collar, czyli po polsku wydaje mi się biały kołnierzyk też w tym tygodniu, białe kołnierzyki nawet w liczbie mnogiej, zaczyna być dodawany w dużej ilości, więc myślę, że dużo takich seriali, powiedzmy, które były nawet w Polsce już dostępne, ponieważ to już serial, który ma tam powiedzmy kilka lat, które były gdzieś tam oglądane na innych platformach, myślę, że będą się powoli przebijać na tym Disney Plusie.
biały kołnierzyk. Tak, biały. Ale tutaj też była jedna ciekawa rzecz, którą odkryliśmy w Australii. Nowość, czyli serial Abbott Elementary.
Mhm.
Tak, i tam jest...
Say it, <laughs> no powiedz to. Co ci nie pasuje w tym serialu?
Co mi nie pasuje? Co mi nie pasuje w tym serialu? Jest to serial oryginalnie, który był emitowany, bo jest emitowany przez ABC amerykański. On chyba nie jest oznaczony jako Star Original, ale wiecie, że z tym Star Original to jest grząska rzecz, ponieważ niektóre rzeczy pojawiają się, w innych rejonach się nie pojawiają. On się pojawił tam z 4 odcinki na razie z lektorem i napisami, z lektorem damskim, a to jest serial fabularny, co może niektórym nie pasować, ale ogólnie problem jest z tym, że wydaje mi się, że gdyby dokładnie ten sam serial, dokładnie, był produkcją oryginalną Disney Plusa, a to nie jest żaden serial, nie wiem, dla dorosłych, to jest normalnie rating ma TV PG, taki co większość seriali Disney Plusa, a nawet niektóre seriale Disney Plusa mają większy, to byłby dostępny z dubbingiem, a tutaj jest dostępny z lektorem. Ogólnie jest to dość dziwne zagranie i zobaczymy, co będzie z tym dalej.
A wiesz, w ogóle ta produkcja jest tak jakby koprodukcją 20th Television i Warner Bros. Television?
To co, obwiniasz za to Warnera, oczywiście. <laughs> Na koniec o dwóch rzeczach, ponieważ pojawił się w ogóle, jeżeli kojarzycie, kilka miesięcy temu pojawiła się krótkometrażówka nawiązująca do Co w duszy gra, 22 kontra Ziemia. I ostatnio pojawiły się tam m.in. czeskie, słowackie, jeszcze jakieś inne z naszego regionu dubbingi, co jest oczywiście w przypadku produkcji oryginalnych Disney Plus nadal rzadkością, ale wskazuje, że do tego się zbliżamy.
Powoli.
Zbliżamy się też do dwóch francuskich seriali Disney Plusa, Weekend Family oraz Parallels. I oczywiście myśmy tutaj wiele razy mówili, czy to mówiliśmy na grupie, że Disney Plus cały czas ma problem z taką międzynarodową dystrybucją seriali lokalnych. Czasem w ogóle produkcji amerykańskich, na przykład Nowa Epoka Lodowcowa będzie 2 miesiące później w Europie niż w Ameryce.
Mhm.
A w przypadku Weekend Family to ma być tak, że we Francji premiera jest pod koniec lutego, już w najbliższą środę i prawdopodobnie też w Holandii i być może jakichś innych krajach europejskich. Natomiast w USA i Wielkiej Brytanii premiera będzie 2 albo 3 tygodnie później, jeżeli dobrze pamiętam. Natomiast w przypadku Parallels na razie wszystkie kraje informowały o premierze pod koniec marca, bodajże 23 marca, zarówno w Europie, jak i w Ameryce, więc może w końcu Disney Plus się globalizuje.
Ale to bardzo jest widoczne, szczególnie teraz w przypadku tego Snowdropa na Disney Plus w Stanach i widać, że te zagraniczne seriale Disney Plus i na przykład czasami starowe, które mogą być przemianowane na Disney Plus Original, tak jak właśnie ten Snowdrop, widać, że powoli Disney zaczyna odkrywać moc produkcji lokalnych i to jest
Może... Tak, w ogóle tak, z tego co wiemy, jakby co nie orientujemy się w tym, na przykład osoby korzystające z Disney Plus Hotstar w Indonezji, dobrze mówię, że Hotstar działa w Indonezji, to właśnie tam chwalą lokalne produkcje Disney Plus Hotstara, co pokazuje, że, bo czasami na przykład z perspektywy, widziałem takie wiele komentarzy amerykańskich użytkowników, że Disney Plus w ogóle nic nie robi lokalnego, że nie posiadają ten i z tego powodu nigdy nie przebiją Netflixa, a wydaje mi się, że jednak to nie jest do końca prawda, ale na pewno to bardzo rusza i zobaczymy, co to przyniesie w przyszłości, ale żeby nie było takich sytuacji, bo jednak na Netflixie 90% rzeczy trafia jednocześnie na cały świat.
na pewno.
Chociaż nie zawsze, nie zawsze i to też trzeba podkreślić, że w przypadku Netflixa też się zdarza, że na przykład u nas na przykład Kajko i Kokosz tak było, że najpierw pojawił się w Polsce, a dopiero kilka miesięcy później w innych krajach.
Mhm. Myślę, że te produkcje lokalne to jest bardzo duże pole do popisu i szczególnie jeśli będą one bardzo powszechnie lokalizowane. I mówię tu też konkretnie o tej Polsce. Fajnie by było, żeby u nas to działało, bo żeby się nie zamykać na te powiedzmy kilka wybranych 8 języków jak Netflix, gdzie się daje pełne lokalizacje, a cała reszta napisy. I zrobione, pora na CS-a. Dobrze, to już koniec naszej drogi do Disney Plus w Polsce. Prawdopodobnie widzimy się z wami w następnym tygodniu, jeśli wszystko będzie ułoży się po naszej myśli. Wpadajcie na nasz serwer na Discordzie Pasażerowie Hype Trainu, bo tam jest więcej info insiderskich na bieżąco. O, ty powiedz więcej rzeczy, a ja zobaczę, co tam jest w zasysanku Disney Plus w Holandii, bo właśnie coś wpadło.
Cały czas zapraszamy na naszą grupę Disney Plus Polska. Oczywiście też możecie na przykład mnie śledzić na Twitterze, gdzie też pojawiają się jakieś nowe informacje dotyczące Disney Plusa. Tym bardziej, że już się skończyły igrzyska, więc nie będę spamował igrzyskami na Twitterze, więc możecie znowu mnie śledzić.
Yeah.
I oczywiście wszystkie nowości też omawiamy w ramach niedzielnych live'ów na Hype Trainie, bo oczywiście pojawiły się też nowe zapowiedzi dotyczące jakichś innych produkcji Disney Plusa, między innymi speciala z Olivią Rodrigo, ale nie możemy o tym wszystkim gadać, bo byśmy po prostu to rozrosło do ogromnych rozmiarów.
3 lektory do Family Guy'a, jedne napisy do Family Guy'a. To wszystko na razie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnych odcinkach. Na razie.